Yo, siema, tutaj Widzew tysiąc dziewięćset dziesięć. Jak widzicie, gram w Minecrafta. Wiem, że to trochę głupie dla niektórych. Yy, nie wiem, od czego zacząć. Więc tak, zaczniemy grać. Odcinki będą niecodziennie. Nie wiem, jak będę miał czas, tylko bo dużo nauki. Niestety do gimnazjum chodzę. Nie mam prawie żadnych ocen, bo miałem rękę w gipsie. Świnio wypadł. No, więc tak, zaczniemy. Widzicie, że mam dużo rzeczy, ponieważ na początku mi się nie chciało wrzucać, bo trochę słaba jakość była, była. I znalazłem skrzynkę i w niej było to właśnie, co mam w ekwipunku. Wiem, że bardzo fajne rzeczy. Nie bójcie się tego, nie będę używał za często. Postaram się nawet w ogóle nie używać. Nie jestem aż za tak, za taki aż dobry, żeby znać wszystkie craftingi. Więc odcinki będą może po dziesięć minut. Coś takiego. Dzisiaj skończę dopiero jak zbiorę trochę rzeczy. Więc zaczynamy. Będę łaził trochę głupio, bo mam tylko jedną rękę, bo jedną muszę trzymać. O, akurat ładna trzcina, trzeba zebrać. O, trzcina cukrowa. Nie wiem, co z trzciny się robi. Nie jestem minecraftowym dzieciokiem. Więc jak będziecie wiedzieć, proszę pisać w komentarzach. Do... I... O, wioska. Jak fajnie. No. Jak... Powiedzcie w komentarzach, czy chcecie tam mieć dom, czy wolicie, żebym wybudował coś pod ziemią, zrobił z kopalnią. Nie. Po prostu yy, myślę, że będzie bardzo fajnie. Może kiedyś tam zagram w multiplayer, będę z kolegami, ale niestety nie mam mikrofonu, nie mam dobrej kamerki. Dopiero jak będę miał dobrą kamerkę, będę nagrywał w pięknej jakości. Chyba. Sorry, że przesuwam kamerką, ale ręki nie mogę utrzymać w miejscu. Więc tak, skończyłem na tym, że będę nagrywał z kolegą. Jakim kolegą? Domi tysiąc dziewięćset dziesięć na multiplayerze. On może będzie miał ładną. Już nam drewna nie potrzeba. Zrobimy coś fajnego może. Nie, robimy z drewna. Wow, coś tam umiem. O, jak fajnie, że mamy dużo drewna.
Jak zawsze robię pierwszy stół rzemieślniczy, nie wiem czemu. Więc wybaczcie. Muszę gdzieś znaleźć owce najlepiej. By było. Ale nie znajdę, znając mnie. Zgubiłem gdzieś wioskę. Po prostu będę stał cały czas przy wodzie, żeby mnie klipery nic nie załatwiły. Będzie najjaśniej. Chyba. Tam widzicie już chyba potwory. O, jest wioska. Możemy iść do wioski. Dzisiaj spędzimy noc w wiosce. W domku jakimś mil, bardzo miło będzie. I będzie fajnie. Sorry, że tak łażę, ale wiecie. Niestety. O, znowu trzciny. Najpierw weźmiemy to. Stąd weźmiemy dużo rzeczy, też wam powiem. Na przykład takie schody. Na przykład drzwi, książki, bo nie umiem na przykład książek robić. Kurczę, trochę za ciemno, nic nie będziecie widzieć. Mówię, będziemy tutaj cały czas. Będziemy stać tutaj. W miarę potrzeby. Sorry bardzo, ale muszę. Wezmę dzień. Dopiero jak wynajdę węgiel, dopiero wtedy będziemy mogli grać normalnie. Albo jak znajdę gdzieś świeczki. Bo świeczek chyba nie ma. A mam świeczki, kurczę. O, widzicie tam palącego się stwora. Go nie będę na razie zabijał, bo nie, nie jestem za dobrze opatrzony. Więc tak, wejdziemy do tego domku. Gdzie się pchasz? O, węgiel. Sorry. No wypadł łomie. No co mi zamykasz drzwi? Nie wiedzieć, że ja wchodzę? Cepie głupi. No. Te osadniki głupie tylko by zarabiały pieniądze. O, to też mi się pewno przyda. Kurczę. Więc tak, tutaj będziemy mieli jak na razie domek. Zrobimy sobie skrzynię. Skrzynkę sobie zrobimy. O. Wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze by nam się coś przydało. Ale już to. O. Wyjmę kilofa i tam to rozwalę. I będzie zrobić cię. Nie wiem. O, płytę, ale fajnie. Powiedzcie, czy to mi się przyda, czy nie. Zostawię to do następnego odcinku.
Trochę pooświetlę tutaj, żeby nie było. O, jest trochę światła. Ale ja to wezmę bardziej, bo nie mam za dużo za dobrej jakości kamery w telefonie. Ale bywa. To zostawimy. Nie wiem, co tu zrobić. Będziecie mieli jakieś pomysły, powiedzcie. Teraz się gdzieś wybierzemy. Albo lepiej nie. Albo tak, no. Weźmiemy, wejdziemy do ogródka. I pozbieramy. Może będą jakieś nasionka. Jak znajdziemy żelazo, zrobimy wiaderko i zrobimy tutaj własną farmę. Lub tam, gdzie mi będziecie kazać. Nie wiem, to zależy od was. Oho, coś mi pies robi. Dobra. Sorry. Dobra, powiem wam tak. Ja już muszę kończyć. Bo zaraz pewno ktoś przyjdzie, a będą uważać, że jestem jakiś zeschizowany. Bo gadam sam do siebie. Chociaż oni tego nie rozumieją. O, jak fajnie nasionko mamy. No, powiem wam tak, może zrobię coś samemu tutaj. Motykę zrobię. Porobię coś. Tutaj zrobimy własną rzeczkę. Tutaj będą nasionka. Albo tam zrobimy i tam będą nasze nasiona rosły, tam będą, będą nasze trzciny. I to powiem wam, to był, było na tyle. Dajcie suba, łapę w górę i komentujcie. Nara.